Cześć, z tej strony Paweł Ostrowski. W tym nagraniu chcę poopowiadać troszeczkę na temat gry na cajonie, dać pewne wskazówki osobom, które dopiero zaczynają przygodę z tym instrumentem, być może zainspirować już grających. Z perspektywy perkusisty, bo zawsze to podkreślam i będę podkreślał, że wirtuozem cajona nie jestem. Cajon jest dla mnie takim uproszczeniem zestawu perkusyjnego, jest pewnym usystematyzowaniem pracy na zestawie, co za chwilę pokażę. No i od tej strony właśnie go ukazuję jako instrument bardzo praktyczny, bardzo taki wszechstronny instrument, który po prostu daje pewne wymierne i szybkie do zastosowania walory użytkowe, to znaczy pozwala grać z muzyką, którą chcemy, którą lubimy, kochamy. I tak też traktuję cajon właśnie jako instrument, który uczy muzykalności. Trochę na ten temat poopowiadam. Więc kilka praktycznych wskazówek już z punktu widzenia mojej praktyki cajonowej i oczywiście perkusyjnej. Pierwsza sprawa, instrument może i prosty, ale dosyć niewdzięczny pod względem pozycji siedzenia. To znaczy stosunkowo łatwo jest przeciążyć kręgosłup, dlatego mam kilka takich porad, jak sobie z tym radzić i jak te nasze plecy odciążać. Przede wszystkim starajmy się jednak siedzieć maksymalnie wyprostowani. To jest podstawa. Druga sprawa to mieć jak najbardziej napięte mięśnie brzucha, które też odciążają kręgosłup. Brzuch też pozwala zachować kręgosłup w dobrej kondycji. Trzecia kwestia, wcale nie musimy się schylać, żeby wydobywać podstawowe dźwięki z cajonu. I to jest też kwestia pewnej techniki, żeby i pewnych już nawyków motorycznych, żeby nie pochylać się nadmiernie. A jeśli już musimy zagrać niżej, to też proponuję robić to z barku, czyli jest to również kwestia izolacji mięśni barków jednego i drugiego, żeby właśnie pracować bardziej tymi partiami organizmu niż nadmiernie pochylać się do przodu. Ja często używam też akcesoriów takich jak wiązki, którymi gram na cajonie, dlatego że raz, że to też mi rozwija technikę werblową, ale druga sprawa jest taka, że wtedy jeszcze mniej muszę się pochylać, czyli te plecy, które mam już z racji też gry na instrumencie, jakim jest perkusja, w jakiś sposób obciążone, to jeszcze mniej zostają obciążone przez to, że gram właśnie takimi sobie szczoteczkami. Jeśli interesuje Cię bardziej wirtuozeryjna praca z cajonem, no to jest wielu wybitnych muzyków w tym kraju, chociażby Patrycja Betli czy Maciej Mustafa Giżejewski, których Ci polecam. Ja natomiast chcę dać takich właśnie kilka porad na początek, a być może inspiracji już na jakąś dalszą drogę z tym instrumentem, czyli kwestia właściwej pozycji, tak jak powiedziałem. Akcesoria to nie tylko oczywiście takie rózgi służące do grania, To też cała masa innych przeszkadzajek, tamburynów, shakerów, przeszkadzajek robionych specjalnie pod cajon. Ja tak naprawdę to używam głównie tylko własnych dłoni, takich szczotek, plus jeszcze mam kilka innych rodzajów i shakerów. To mi w zupełności wystarcza, czyli grzechotek. O shakerach jeszcze będę mówił za chwilę więcej, jak wykorzystywać je w graniu, rozwijając technikę, koordynację, muzykalność i tak dalej. Dobrze, to przejdźmy już do podstaw, takich podstaw podstaw, czyli dwa podstawowe uderzenia wydobywane z cajonu, tak jak w przypadku zestawu perkusyjnego jest to stopa i werbel, tak tutaj mamy też no, alternatywnie bas, wydobywany miękką tą częścią dłoni, tak jakbyśmy taką łódeczkę zrobili z dłoni, troszkę niżej, i slap, ostrzejszy, grany bardziej palcami. Tutaj przy brzegu górnym tapy, czyli tej przedniej powierzchni cajona, czyli bas i slap. Tak jak mówię w zestawie perkusyjnym stopa i werbel. No i kwestia na początku wypracowania sobie odpowiedniej techniki, która pozwoli ten bas i slap swobodnie wykonywać jedną i drugą ręką, czyli żeby on brzmiał porównywalnie, najlepiej tak samo z jednej i drugiej dłoni. Tak jak mówię, uderzamy w sposób miękki, także slap. To jest jakby kluczowe, aby zachować tą miękkość uderzenia, by dłoń się odbijała. To też jest świetny sposób właśnie, by technikę sobie ułożyć, by po uderzeniu ręka się odbiła i wróciła. Tak samo gra slap. Wtedy mówimy o tak zwanych ghostach, czyli cichutkich uderzeniach granych wyłącznie palcami, czyli mogę uderzyć bas, wrócić i zagrać ghosta. To samo drugą ręką slap, ghost, slap, ghost, bass, ghost, bass, ghost. I w ten sposób sobie wypracowuję podstawę techniczną samych uderzeń. Jak mówię, starając się zachować symetrię dźwiękową przede wszystkim, no oczywiście też przestrzenną, by ręce pracowały w ten sam sposób. Na początku przynajmniej kilka tygodni no, ręce muszą się utwardzić i na pewno trudno jest grać, kiedy po prostu boli, tak? Jeśli ręce są odpowiednio miękkie, skóra zwłaszcza nieprzyzwyczajona do uderzeń, więc wymaga to pewnej pracy, systematycznej pracy. Można się posłużyć też akcesoriami, takimi jak na przykład rękawiczki do chociażby sportów. Takie rękawiczki trochę chronią skórę dłoni. Oczywiście brzmienie będzie już zupełnie inne w takich rękawiczkach, ale nie znaczy, że wcale gorsze, będzie po prostu bardziej matowe, a skóra dłoni bardziej się ochroni.
I polecam takie ćwiczenie również na początek, czyli gramy, tak jak pokazałem, dwójki, czyli bas, ręka wraca ghost, bass ghost, slap ghost, slap ghost i później sam bas z jednej i z drugiej i sam slap. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. Czyli najpierw po cztery uderzenia. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, a później po dwa. Na początku te uderzenia będą zbliżone do siebie. Bas nie będzie się zbytnio różnił od slapu czy od ghosta, ale naturalnym jakby tokiem ewolucji technicznej jest to, że tę technikę będziemy wyrabiać, czyli bas będzie brzmiał bardziej basowo, slap wyraźnie slapowo. To już będzie dużo bardziej zróżnicowane. Ok. <clears throat> Jakby w dalszej części tego filmu chcę opowiedzieć o tym, jak grając na cajonie rozwijać muzykalność, czyli coś, co bardzo często podkreślam i do czego cajon wykorzystuję. O, widzę, że zainteresowałem jakieś dzieci. No proszę, cajon potrafi nawet takie osobniki, które dzisiaj w zasadzie już tylko siedzą w swoich telefonach, tak zamknięte w domu. Raz, że jakby tutaj sprowadzić na dwór, tak, żeby pooddychały świeżym powietrzem, a dwa, że gdzieś tam zainteresować też, ale oczywiście się schowały, jak to dzieci, a szkoda, bo chciałem dać im trochę pograć. Dobrze, już mówiąc poważnie. Muzykalność, czyli coś, co absolutnie jesteśmy w stanie rozwijać na tym jakże prostym w swej istocie instrumencie, czyli tak naprawdę ćwiczymy na cajonie i na innych instrumentach również wszelkie rytmy, układy muzyczne, nazwijmy to groove, tak, ale w istocie rzeczy możemy opierać się tylko i wyłącznie na podstawowym groove'ie, czyli na absolutnej podstawie, by móc się jakby wkomponować w niemalże dowolny utwór, skleić z każdym prawie utworem muzycznym i no, jakby zgrać muzycznie z przestrzenią dźwięków, którą pragniemy, że tak powiem, sobą muzycznie dopełnić. Więc tak naprawdę wystarczy czasami dosłownie uderzać naprzemiennie, tak jak pokazywałem, dwa najprostsze uderzenia, bass i slap, więc już te uderzenia tworzą podstawę groove'u, tak jak w perkusji stopa i werbel, tak tutaj. Aha, jeszcze wrócę troszeczkę do samej symetrii, o której powiedziałem na początku, kiedy staram się wypracować z jednej i z drugiej ręki to samo brzmienie. Takim ćwiczeniem pomocniczym może być po prostu zwykłe klaskanie. W momencie, kiedy klaszczemy, też zwykle jesteśmy przyzwyczajeni jedną ręką klaskać w drugą. Natomiast kiedy nauczymy się Czy będziemy starać się wypracować pewną symetrię, klaszcząc przeciwną ręką niż zwykle. Tą pierwszą, no okaże się po pierwsze, że nie jest to takie łatwe, a po drugie też wypracuję tutaj pewną technikę już w graniu. Ok, i teraz już konkretnie odnośnie muzykalności, tak? Czyli jedna rzecz to jest rozwój technik i wszelkich takich już bardziej złożonych technicznie ćwiczeń, natomiast druga to umiejętności, jak ja to nazywam, miękkie, czyli umiejętność dogrania się do muzyki. To jest też pewna selektywność słuchania muzyki, którą też należy sobie wypracować. I pokażę to teraz na kilku przykładach, jak właśnie uczyć się tego, no bo to też nie jest jakaś nie wiadomo jak niesamowicie trudna sprawa, jakaś czarna magia, żeby po prostu się wkleić w utwór. To jest kwestia pewnego doświadczenia i, tak jak mówię, wyczulenia swojego słuchu i pewnych umiejętności dopasowania się. Pokażę to na przykładzie. Przygotowałem tutaj utwór, a tak naprawdę linię basową jednego utworu. I aby móc sobie zagrać z tą piosenką, to po pierwsze muszę wysłyszeć tempo. Tempo mam takie. Po drugie, staram się wysłyszeć groove, tak? Czy inaczej pulsację, czyli jak to tempo jest podzielone. Można powiedzieć, że na takie troszkę no, dwa razy gęstsze niż przed chwilą klikałem ósemki. A tak naprawdę, kiedy słyszę tutaj jeszcze gęstszy bas, to on jest grany szesnastkowo. Ale dobra, na razie skupiam się na tempie. I co mogę zrobić już mając tylko tempo? Kiedy wysłyszę tempo, starać się po prostu wkleić muzycznie. Czy uderzając sobie basy, czy slapy, czy po prostu ćwicząc uderzenia naprzemienne, czy jak pokazałem, bas i slap na zmianę. Już daje mi to pewną podstawę. Później mogę sobie zmieniać kolejność, na przykład dwa razy bas, dwa razy slap, bas, slap, bas, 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 slap, bas, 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 slap. I mając te cztery tak naprawdę uderzenia, bo liczymy takty najczęściej do czterech, 3, 4, raz, dwa, trzy, cztery, cztery. Te dźwięki mogę sobie zamienić dowolnie, tak jak mi się podoba. Tak jak pokazałem, na bas, slap, bass, slap, na przykład bas, bas, slap, slap, bas, bas, slap, bas, bas i tak dalej. To jest jedna rzecz, tempo. Druga sprawa, staram się, kiedy mam już utwór, wysłyszeć też akcenty. Tutaj akcentuje mi perkusja na werblu na 2 i 4, dokładnie w tym miejscu. Czyli ten akcent mogę zagrać slapem. Mogę raz prawą, raz lewą lub tylko jedną ręką. I na zmianę ze slapem właśnie zagrać bas lub w wybranych miejscach bas, niekoniecznie każdym.
Wreszcie mogę go dopełnić puls do gęstszego. Pokazywałem myślenie ósemkowe. I tu najczęściej korzystam z pracy rąk naprzemiennej, bo w cajonie jest to bardzo wygodny system grania. Właśnie naprzemiennego, co też bardzo fajnie później już sprawdza się w grze na zestawie perkusyjnym. Czyli buduję taki schemat naprzemienny, tak? Czyli mogę naprzemiennie grać na przykład bass, bass, slap, slap, bass, bass, slap, slap, bass, bass, slap, slap, bass, bass, czy bass, slap, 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 bass, slap, slap, slap. Ale mówiłem przed chwilą też o ghostach, czyli cichych uderzeniach i fajnie jest tymi ghostami uzupełniać bass i slap, czyli główne akcenty taktu, czyli zagrać tak. Bass, ghost, slap, ghost, bass, ghost, slap, ghost, bass, slap, bass. Czyli jak widzisz, ja tylko jedną ręką, moją dominującą, bo jestem leworęczny akurat, gram bass i slap, a tą drugą sobie wypełniam ghostami. Już tworzę taką podstawę gęstszą groove'u. I w tym momencie, kiedy mam dane tempo utworu, kiedy już wysłyszałem, gdzie te akcenty piosenki przypadają na 2 i 4, mogę sobie osadzić taki podział właśnie ósemkowo, tak jak przed chwilą pokazałem. Raz i dwa i trzy i cztery. I później ewentualnie zamieniać ghosty z basami, ze slapem, czyli mam tak naprawdę trzy dźwięki do wyboru: bass, ghost i slap. I już w systemie naprzemiennym dowolnie sobie uzupełniać, budując tą pulsację. Mogę wreszcie puls jeszcze bardziej zagęścić, czyli zagrać szesnastkami, czyli 2, 3, 4 w takim tempie. No będzie to jeszcze trudniejsze, ale ciekawsze muzycznie. Ale zobacz, znowu korzystam tylko z kombinacji tych trzech rodzajów uderzeń. Basu, slapu i ghostów.